Verdant Sphere. Trzy emanujące wewnętrznym zielonym ogniem, lewitujące nad głową i ramionami okrągłe obiekty, które chyba każdemu graczowi Warcrafta kojarzą się przede wszystkim z krwawymi magami elfów, na czele z księciem Kael'thasem Słońcobieżcą, czyli Sunstriderem. Chociaż Verdant Sphere mają swe oficjalne tłumaczenie, które brzmi zielone kule, wyjątkowo w tym materiale będę się posługiwać określeniem zielone sfery, które według mnie brzmią lepiej, są poprawne według definicji słownika języka polskiego P W N i przede wszystkim nie mają niezręcznych skojarzeń, bo nie wiem jak wam, ale mnie zielone kule Kaela kojarzą się bardzo wenerycznie i chyba gorszymi byłyby tylko zielone bile Kaela. A to, że były trzy, to już taka anomalia jak dodatkowy sutek. Więc w tym przypadku nie dziwię się wcale Janie, że wybrała jednak swego blond księcia z wielkim młotem. Pozostawiając jednak weneryczne skojarzenia nazewnictwa i przechodząc do tytułowych zielonych sfer, chociaż sami gracze mają obecnie możliwość tworzenia podobnych u swych władających magią postaci, ten materiał będzie dotyczyć wyłącznie tych trzech należących do Kael'thasa. Historia trzech sfer łączy się ściśle z historią opowiedzianą w pigułce poświęconej Bandinorielowi, nieprzeniknionej magicznej barierze, która przez tysiąclecia chroniła elfie królestwo Quel'Thalas przed wrogimi atakami, zwłaszcza trolli, później orków i nieumarłych. Bandinoriel, co oznacza w języku wysokich elfów wartownika, był zasilany mocami słonecznej studni i potrafił pozostać niewzruszony nawet pod atakami smoczego ognia. Dwie zaklęte elfie bramy dało się jeszcze sforsować. Bandinoriela już nie. To znaczy prawie nie. Jego kluczową częścią były trzy magiczne owalne kryształy ukryte w różnych częściach krainy, które wspólnie tworzyły tak zwany klucz trzech księżyców. Kryształy były połączone z liniami energetycznymi krainy i utrzymywały Bandinoriela. Niestety w czasie najazdu plagi nieumarłych jeden z elfów o imieniu Darkandra Tir zdradził swych pobratymców i pomógł rycerzowi śmierci Arthasowi Menethilowi zdobyć klucz trzech księżyców, a z jego pomocą wtargnąć do Srebrnej Luny, czyli Silvermoon, i wyrżnąć w pień broniące się w stolicy wysokie elfy. Arthas dopiął swego, wykorzystując moce słonecznej studni do wskrzeszenia nekromanty Kel'Thuzada.
Gdy plaga odeszła, pozostawiła po sobie same zgliszcza. Stolica, jak i inne wspaniałe miasta elfów leżały w ruinie. Król Anasterian Słońcobieżca, wielki magister Quel'Thalas, Belovir Solanar oraz reszta Rady Srebrnej Luny była martwa. Z masakry wyszedł cało jedynie co dziesiąty elf. Na szczęście, chociaż wielu uważało, że na nieszczęście, co wyjaśnię za chwilę, w czasie inwazji plagi na Quel'Thalas w królestwie nie było syna Anasteriana, potężnego i szanowanego maga Kael'thasa Słońcobieżcy, który zasiadał w Radzie Sześciu Kirintoru, władającej miastem czarodziejów Dalaranem. Gdy Kael dowiedział się o ataku na swą ojczyznę, ruszył z pomocą swemu ludowi, ale przybył za późno. Zapewne, gdyby był w stolicy na czas, i tak to by nic nie zmieniło. Nieważne jak potężny byłby mag, nie odmieniłby przebiegu tamtej bitwy. No może ewentualnie gdyby był strażnikiem Tirisfal. Gdyby jednak Kael był w Srebrnej Lunie lub na wyspie Quel'Danas, wysokie elfy pozostałyby całkowicie bez przywódcy. Dzisiaj możemy mówić różnie o Kaelu, znając jego dalsze losy. Wtedy był jednak doświadczonym i mądrym przywódcą i to dzięki niemu elfy przetrwały. Te jednak patrzyły na Kaela jak na kogoś, kto porzucił ich lud. Zresztą Kael wyraźnie różnił się od innych elfów. Miał bardziej otwarty umysł i pragnął kontaktów z innymi rasami. Nie, nie tylko kontaktów z Jainą. Tak ogólnie. Sercem był za przymierzem i współpracą ras. Nie za izolacją w granicach Quel'Thalas. Och, nawet się zrymowało. Jednak pomimo różnic kochał swój lud i obiecał przywrócić mu dawną wielkość. Nie było to jednak takie proste. Bluźnierczy czyn, jakim było ożywienie Kel'Thuzada, skaził święte wody Słonecznej Studni. Przez tysiąclecia była źródłem mocy wysokich elfów. Jednak po rytuale Arthasa stała się śmiertelnym zagrożeniem. Jej skażone wody emanowały na całą krainę, jak i na zamieszkujące ją elfy i wkrótce doprowadziłyby wszystkich do śmierci. Dlatego Kael, jak i najstarsi, najbardziej doświadczeni magowie doszli do jednego słusznego wniosku, chociaż dość drastycznego. Należało zniszczyć Słoneczną Studnię. Żeby to jednak uczynić, należało odprawić skomplikowany rytuał. Kael'thas zdołał odnaleźć kryształy z klucza trzech księżyców, które zasilały Bandinoriela. Bariera ochronna już nie istniała, ale w kryształach wciąż kryła się wyraźna moc. Kael zostawił sobie jeden z nich, dwa kolejne wręczając swoim dwóm zaufanym magom. Romatowi, który później został wielkim magistrem Quel'Thalas, Oraz Astalarowi Zaprzysiężonemu, czyli Astalarowi Bloodswornowi. We trzech, przy wsparciu najpotężniejszych z ocalałych elfich magów, wykorzystali kryształy klucza trzech księżyców do unicestwienia słonecznej studni, której energia eksplodowała, wylatując w powietrze. Skażone wody słonecznej studni w czasie rytuału przelały część swego spaczenia na trzy kryształy, które od tego momentu zaczęły emanować zielonym blaskiem. Kael'thas zdecydował, że zachowa je przy sobie i od tego czasu zaczęły być znane jako właśnie zielone sfery, a czy też kule. Towarzyszyły one Kael'thasowi aż do końca jego życia. W zasadzie nawet dwa razy. Jak dokładnie oddziaływały na Kaela, trudno powiedzieć. W Warcrafcie Trójce widzieliśmy, że korzystał z nich niczym z pocisków, przeobrażając je w ogniste kule i rzucając nimi w przeciwników. Bardziej prawdopodobna jest jednak ich rola ukazana w grze Heroes of Storm, gdy po ich naładowaniu mogą wzmacniać magiczne zdolności Kaela, na przykład zwiększać obszar rażenia jego przywołanym słupem ognia, czy nawet przywrócić część many. Pewnym jest natomiast, że stały się stałym elementem stroju księcia. Były przy nim, gdy zdecydował się zebrać najzdrowszych i najlepszych wojowników i wyruszyć z Quel'Thalas, aby bić się w barwach przymierza dla dobra ich wszystkich. W czasie bitew nie unikał walki, ale korzystał z ich mocy, bijąc się ramię w ramię ze swymi ludźmi. Niestety po śmierci najważniejszych dowódców sił przymierza, dowództwo nad jej resztkami objął najwyższy rangą, ale nie posiadający ani odrobiny zdolności przywódczych, wielki marszałek Otmar Garithos. Rasista, cham i gbur, który tylko patrzył, jak pozbyć się wysokich elfów, a w zasadzie nazywających już siebie krwawymi elfami. W końcu Garithos posądził Kaela o zdradę za zgodę na pomoc Nag w walce z nieumarłymi i skazał go wraz z jego ludem na śmierć. Wiemy dobrze, że Kael nie miał innego wyjścia. Albo zgodziłby się na pomoc Nag Lady Vashj, albo skazał siebie i swoich ludzi na śmierć, ponieważ Garithos odmówił mu wszelkiego wsparcia w walce z nieumarłymi. Nie widząc innego wyjścia, Kael uciekł na Rubież, czyli na Outland, i zaciągnął się na służbę u Illidana Burzogniewnego, zwanego Stormrage, w zamian za obietnicę znalezienia lekarstwa na głód magii, którego krwawe elfy doświadczały od zniszczenia studni. Illidan faktycznie miał zamiar dotrzymać tego słowa, ale nigdy mu się to nie udało. Natomiast frustracja Kaela do przekonania, aby uratować swój lud, wciąż rosła. Nie pomogło mu to, że Illidan poniósł klęskę w walce z Arthasem, bo Kael sam chętnie odpłaciłby mu za wszystkie krzywdy z nawiązką. I nawet sam starł się z rycerzem śmierci i też był zmuszony ustąpić. Chociaż książka Przebudzenie Króla Lisza skupia się w czasie ich pojedynku na ognistym mieczu Felo'melornie i zaklętym kosturze, Kael na pewno wyciągnął wtedy wszystkie asy z rękawa i na pewno korzystał również z mocy zielonych sfer, aby wzmocnić swe zaklęcia, którymi raził Arthasa. Po ponownej ucieczce na rubież desperacja Kaela przerodziła się w depresję, z której skorzystał Kil'jaeden, buntując Kaela przeciwko Illidanowi i z czasem, w zamian za coraz bardziej zaawansowane techniki korzystania z demonicznej magii spaczenia, zyskując jego przychylność. Chociaż zdawał sobie sprawę, że magia spaczenia potrafi wykrzywić nawet najbardziej zahartowane umysły, Kael wierzył w swój rozsądek, jednak po nim nie było już śladu. Zmęczenie, wspomniana desperacja i depresja sprawiły, że Kael zanurzył się w magii spaczenia aż po same bile, e, kule, sfery. W końcu może nawet i bezwiednie zwrócił się przeciwko swemu ludowi, cały czas wierząc, że postępuje słusznie i dla jego dobra. Krwawe elfy, które pozostały na Azeroth i wstąpiły w szeregi hordy, widziały jednak prawdę. Kael zbratał się z płonącym legionem. Wojownicy hordy udali się do przejętej przez Kaela twierdzy burz, czyli Tempest Keep, należącej wcześniej do Naru. O niej macie już osobną pigułkę, tak na marginesie. I po ciężkiej bitwie zabili Kael'thasa, któremu nie pomogła ani moc statku Naru, ani jego zielonych sfer. Jeden z wojowników hordy, jako dowód śmierci upadłego księcia, zabrał sobą jedną z zielonych sfer, aby dostarczyć ją do miasta Szatra. Nie był to jednak koniec Kaela. Kil'jaeden wysłał do niego Shivarę, księżniczkę Delrissę, która umieszczając w piersi Kael'thasa przesiąknięty spaczonymi energiami kryształ, przywróciła go do życia już jako w pełni oddanego demonom pionka. Ożywiony Kael poprowadził następnie armię demonów oraz spaczonych demonicznymi energiami elfów na Quel'Thalas zamiarem odtworzenia Słonecznej Studni i przekształcenia jej w portal mający sprowadzić Kil'jaedena na Azeroth. A tak swoją drogą cieszmy się, że w Warcrafcie nie ma narratora, bo mając na uwadze, że na wyspie Quel'Danas Kael miał ze sobą już jedynie dwie zielone sfery, wyobraźcie sobie opis w stylu. Obrońcy Azeroth wtargnęli do głównej komnaty w tarasie magistrów. Na środku komnaty, wokół rozrzuconych poduch, stał Kael'thas ze sterczącym kryształem i dwoma wiszącymi, równie zielonymi kulami po bokach. Wspominałem już o chorobie wenerycznej, prawda? Jednak żadne spaczone wzmocnienie nie pomogło Kaelowi, który według kroniki był wtedy jeszcze potężniejszy niż w oku w twierdzy burz, ale po obserwacjach graczy i jego zadyszce śmiem raczej w to wątpić. Gdzie leży prawda? Nie mam pojęcia, ale faktem jest, że tym razem Kaela spotkała już ostateczna śmierć, na co dowodem jest to, że spotykamy go później w Krainach Cienia, czyli Shadowlands. Co natomiast stało się z jego dwoma sferami?
Nie wiemy po dziś dzień. Fakt, że jakiś czas po wydarzeniach na Quel'Danas gracze zyskali możliwość posiadania podobnych sfer, może oznaczać, że jacyś magowie zabrali je z ciała Kaela i po ich przebadaniu udało się stworzyć ich słabsze kopie. To jednak tylko lorowe domysły próbujące wyjaśnić mechanikę gry. Tak swoją drogą, zwiastunka pustki Xal'atath również ma po swoich bokach dwie, tym razem ciemne, cieniste kule. Ciekawy jestem, czy to tylko zbieg okoliczności. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.